Siema, jestem Marek, mam 16 lat. W tym filmie przeprowadzę recenzję największego syfu, jaki Apple zdołało wypuścić, czyli iPhone'a 8. Chciałbym także przypomnieć, że niedługo na moim kanale możecie spodziewać się testu wytrzymałościowego, w którym najprawdopodobniej zniszczę ten telefon. Jeżeli pod tym filmem będzie 70 tysięcy łapek w górę, to od razu dodaję film na kanał. Każdy będzie miał możliwość wygrania nowego iPhone'a 8 w wersji 256 GB. Wystarczy zasubskrybować mój kanał. Teraz przejdźmy do recenzji. Zapraszam do oglądania. Apple zatrzymało się na iPhone 6, którego niedawno widziałem w muzeum, a teraz robi kolejny krok, cofając się w czasie. Wygląd tego telefonu skopiowany jest ze starych modeli Sony Xperia oraz Samsunga. Mam wrażenie, że po śmierci Steve'a Jobsa Apple kopiuje design od innych firm produkujących telefony lub kalkulatory. Co do designu, patrząc na front tego telefonu, ciężko zauważyć jakiekolwiek różnice między iPhone'em 6. Mam tutaj eksponat iPhone'a 6 prosto z muzeum. Sami zobaczcie, że nie ma żadnej różnicy. Jeżeli ktoś po raz pierwszy zobaczyłby te dwa telefony, to z pewnością miałby problem ze wskazaniem, który z nich został wypuszczony jako pierwszy, gdyż nie ma tu żadnej innowacji. Ze względu na szklaną obudowę telefon sprawia jedynie wrażenie bardziej solidnego, ale to przetestujemy w następnym filmie. Obudowa skonstruowana jest tak, aby nie dało się jej otworzyć, a bateria z pewnością zaprogramowana jest tak, aby zniszczyła się po roku użytkowania. Po tym czasie telefon będzie nadawał się jedynie do wyrzucenia, gdyż wtedy koszt naprawy baterii będzie stanowił równowartość nowego iPhone'a 8. No chyba że chcecie chodzić z powerbankiem, ale i tak telefon będzie szybciej rozładowywał się niż ładował. Nowy iPhone przeraża mnie pod względem wizualnym. Liczyłem na jakąś innowację, a nadal jest to samo i nawet nie różni się od poprzednika. Mimo wszystko byłbym w stanie zapłacić kilkanaście tysięcy złotych za samo jabłko z tyłu, bo wiadomo, ono dodaje prestiżu. Kolejnym błędem, który popełnia każdy producent, a czego nie chciałbym, aby robiło Apple, to kwestia zawartości opakowania. Widzimy tutaj m.in. słuchawki, których być tutaj nie powinno. Takie akcesoria powinno dokupować się osobno za wysoką cenę, aby tylko prestiżowe osoby mogły słuchać muzyki. Co do systemu iOS, nie zmienił się praktycznie w ogóle, a różnice widać jedynie przy wysuwanym pasku. Dodatkowo starsze iPhony od razu dostały aktualizację, której w ogóle nie powinny dostać, gdyż ten telefon praktycznie niczym nie będzie różnić się od poprzedników. Posiadając ten telefon, reprezentujesz sobą postawę człowieka, który ma już tyle pieniędzy, że nie ma ich na co wydawać, więc kupuje ten syf, żeby Janusze dostali zawału i rozważali, skąd wziął na to pieniążki. Mam nadzieję, że iPhone X będzie oferował coś bardziej innowacyjnego i będzie mi się podobał. Od razu po premierze możecie spodziewać się recenzji oraz testu wytrzymałościowego iPhone'a X. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Chciałbym także przypomnieć, że niedługo na moim kanale pojawi się test wytrzymałościowy tego iPhone'a, w którym najprawdopodobniej go zniszczę.
Jeżeli pod tym filmem będzie 70 tysięcy łapek w górę, to od razu na moim kanale pojawi się nowy film, w którym to zrobię. W nowym filmie będzie także możliwość wygrania nowego iPhone'a 8 w wersji 256 GB, więc już teraz zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco. Nie zapomnijcie także o łapce oraz komentarzu. Do zobaczenia.